Kochani, w dniu piątego maja Kościół daje nam do kontemplacji żywot jednego z najpokorniejszych sług Chrystusa, który jak ziarno rzucone w ziemię Kazimierza, dziś dzielnicy Krakowa, wydał owoc stokrotny w postaci życia świętego, życia pokuty, modlitwy i nieustannej ofiary. Mowa o świętym Stanisławie Kazimierczyku. Już za życia był pochodnią duchowej gorliwości, a po śmierci stał się źródłem uzdrowień, cudem wybrzmiewającego Bożego miłosierdzia. Urodził się, jak Abrahamowy Izaak, z modlitwy, łez i nadziei. Jego matka, Jadwiga, długo czekała na dziecko, a jednak nie przestała ufać Bogu. Modliła się jak Anna ze Starego Testamentu, rozdawała jałmużny, pościła i Bóg, który i miłuje się nad uciśnionymi, wysłuchał jej błagania. Dziecię urodziło się w dniu przeniesienia ciała świętego Stanisława biskupa i otrzymało jego imię. Czy to przypadek? Nie. W Kościele przypadków nie ma. Opatrzność Boża zawiązała w tej duszy Boży plan, który rozkwitał przez całe życie, jak kwiat świętości w ogrodzie łaski. Już od najmłodszych lat chłopiec wzrastał nie tyle tylko w latach, ile w mądrości, bojaźni Bożej i łasce. Wyrósł nie jako jeden z tych dzisiejszych młokosów, co i wszystko wiedzą, ale jako cichy sługa prawdy, który przez modlitwę i pokorę wszedł na drogę nauki, nie dla sławy, ale dla chwały Boga. Akademia Krakowska była wówczas ośrodkiem nauki prawdziwej, gdzie nie zaszczyt, lecz świętość stanowiła miarę godności profesorskiej. Tam zdobył doktorat filozofii, potem teologii, ale, i to najważniejsze, pozostał ubogim duchem, nie w pysze, lecz w uniżeniu. Świat go kusił, mógł zostać wielkim uczonym, mógł pójść za karierą, mieć godności, beneficja, zewnętrzne zaszczyty. Lecz oto porzucił to wszystko dla większego dobra. Usłyszał wewnętrzny głos: synu, kiedy przystępujesz do służby Bożej, stójże w sprawiedliwości i bojaźni. Wstąpił do zakonu kanoników regularnych laterańskich przy Kościele Bożego Ciała na Kazimierzu, gdzie przez trzydzieści trzy lata, jak jego boski mistrz, dźwigał codzienny krzyż pokory, milczenia, umartwienia, modlitwy i posługi. Czym była jego świętość? Nie była to świętość hałaśliwa, spektakularna, światowa. To była świętość ukryta w prostych gestach, jak mycie posadzki, jak ciche czytanie Pisma Świętego, jak słuchanie wyznań penitentów z sercem Ojca i lekarza dusz. To była świętość, która rodzi się z umartwienia, posty, biczowania, czuwania nocne, modlitwy trwające godzinami.
To była świętość czysta jak lilia, strzeżona przez wierność i walkę, walkę z ciałem przez posty i umartwienia, walkę z pokusami świata przez milczenie i pokorę, walkę z diabłem przez modlitwę i czujność serca. W nocy leżał na gołej ziemi, z kamieniem pod głową, bo wolał twardość krzyża niż miękkość poduszki świata. A potem klękał i modlił się. Nie zamykał się jednak w sobie, nie był dewotem zapatrzonym tylko w niebo. Był robotnikiem w winnicy pańskiej. Głosił kazania, które nie były ozdobą retoryki, ale światłem sumienia. Grzesznika prowadził do konfesjonału, skruszonego wspierał, wątpiącego podnosił, zatwardziałego kruszył łzami. Ludzie nie tylko słuchali go, oni się w jego obecności nawracali. Nawet uczeni z Krakowa przychodzili na jego kazania, bo widzieli w nim męża, który nie głosił siebie, lecz Chrystusa ukrzyżowanego. Ale i świętość spotyka się z prześladowaniem. Jak mówi święty Paweł, wszyscy, którzy chcą pobożnie żyć w Chrystusie Jezusie, będą prześladowani. I Stanisław spotkał się z szyderstwem, z pogardą, z zarzutami, bo jego gorliwość była wyrzutem sumienia dla ludzi miernych, letnich, przeciętnych. Ale co czynił? Modlił się za prześladowców. Milczał. Przyjmował upomnienia, nawet niesłuszne, z pokorą. Biczował się za to, że nie dość doskonale wykonał polecenie przełożonego. To jest pokora, która dziś w świecie wywróconych wartości wydaje się głupotą. Ale Bóg właśnie taką pokorę wywyższa. W jego duszy było światło Boże, a z jego ciała po śmierci cudowna moc uzdrowienia. Tak jak święty Franciszek, tak jak święty Antoni, tak i on z grobu przemawiał. Regina, małżonka kazimierskiego sukiennika, uzyskała cudowne uzdrowienie z ciężkiej choroby po modlitwie przy jego grobie, co rozpoczęło szereg łask, które Bóg przez niego zsyłał. Dziesiątki, setki uzdrowień, świadectwa, cuda. To nie są bajki. To nie są legendy. To są fakty poświadczone przez ludzi prostych i uczonych, biednych i możnych, mężczyzn i kobiety. Bóg poprzez swojego sługę pokazał, że świętość jest realna, że nie tylko w Italii, w Asyżu czy Rzymie, ale i w Kazimierzu Polskim rodzą się święci. A my dziś? Czy nas dziś jeszcze porusza życie świętych? Czy raczej nie pędzimy za byle jakim influencerem, który mówi o wartościach bez wartości? Czy nasza młodzież zna Stanisława Kazimierczyka, czy tylko świętego TikToka?
Czy nasze dusze jeszcze mają głód świętości? Bóg nie zmienił swoich dróg. Dalej prowadzi przez krzyż, pokorę, czystość, modlitwę, post i posłuszeństwo. Nie przez modne hasła i pustosłowie. Jeśli chcemy naśladować Stanisława, to nie wystarczy znać jego żywot, trzeba iść jego śladami, do konfesjonału, do ołtarza, do modlitwy. Trzeba mniej mówić o sobie, a więcej o Bogu. Mniej się usprawiedliwiać, a więcej się nawracać. Mniej patrzeć w lustro, a więcej na krzyż. Święty Stanisławie Kazimierczyku, pokorny sługo Chrystusa, kapłanie i zakonniku, który świat porzuciłeś dla nieba, módl się za nami. Módl się, aby nasze pokolenie obudziło się z duchowej ospałości i poszło za Chrystusem z takim ogniem, z jakim Ty wyruszyłeś z domu rodziców, z sal wykładowych, by schylić się do posług najniższych i stać się wszystkim dla wszystkich, aby wszystkich pozyskać dla Chrystusa. Niech Twoje modlitwy wzbudzą w nas nowy zapał świętości. Niech Twoje wstawiennictwo uzdrawia nasze dusze, tak jak ciało uzdrawiałeś po śmierci. A żebyśmy i my, jak Ty, mogli kiedyś usłyszeć te słowa od Zbawiciela. Wstań i pospiesz się, synu mój, dziś będziesz ze mną w wiecznej chwale. Amen.